Podstawową sprawą w rozciąganiu to jest systematyczność. Cześć, witam w kolejnym odcinku Zapytaj Trenera. Dzisiaj pokażemy Wam, jak się rozciągać. Było wiele pytań na ten temat. No jest wiele sposobów na rozciąganie. Pokażę Wam mój przykładowy trening, tak jak ja robię przed treningiem, jak się rozciągam. Głównym i podstawową sprawą w rozciąganiu to jest systematyczność. Jeżeli chcecie się rozciągnąć, wstajecie rano, robicie krótkie, no nie wiem, 15 minut rozciągania codziennie rano i później oczywiście przed czy po treningu. Ale zawsze rano troszeczkę się porozciągać, już nie będziecie te ścięgna mieli tych ścięgien takich zastałych, wszystko dobrze jest odpocząć od samego rana. Więc pokażę Wam teraz, jak zaczynam trening. Już jestem po wstępnej rozgrzewce. I teraz no pierwsze co robimy? Stoimy i robimy parę skłonów. Do środka, do nogi jednej, do nogi drugiej. To jest pierwsze takie, od razu wiadomo, że nie rzucamy się na głęboką wodę, żeby sobie nic nie pozrywać, tylko powoli. Później przechodzimy do wykroku. Jeszcze tu wszystkie te ścięgna podkolanowe rozciągamy. Jedna noga, druga noga. Wszystko się naciąga, i czwórki, i dwójki. Później do boku. Tak. Przechodzimy z jednej nogi na drugą. Tak jest. Później siadamy, czyli podstawowe skłony. Tak naprawdę no mamy no bez końca różnych sposobów na rozciąganie. Możemy to robić w różny sposób. Pamiętam, za mało lata wszystkie sposoby rozciągania były z filmu z Van Damme, tak? Robił szpagaty, robił wyskoki z półobrotem, więc głównie z tego się to brało. Wcześniej nie było Allegro, teraz można kupić specjalne maszyny do rozciągania, w których siadamy, kręcimy korbką i nogi nam się same rozjeżdżają. Tylko tutaj od naszej siły woli, ile bólu wytrzymamy. To zależy. Dalej, siadamy w szerokim rozkroku i robimy skłony do jednej nogi, do środka i do drugiej. Z tym, że na początek nie pompujemy, nie robimy czegoś takiego. Jeżeli nie możemy zrobić skłonu, robimy na przykład tylko do takiego poziomu, no to robimy taki, trzymamy. Żeby czuć ten ból, palce zawsze są podwinięte i noga prosta, tak? Żeby nie robić czegoś takiego, bo to wtedy nie ma sensu. Prosta noga, palce podwinięte, no i trzymamy, tak, na granicy bólu. Czyli jak nas boli, to jest dobrze, znaczy, że się rozciąga. Później do środka, tutaj tak samo. Nogi proste, ręce sięgają jak najdalej, tak jakbyśmy chcieli sięgnąć po coś i robimy skłon. I też trzymamy, trzymamy sobie cały czas ten ból, ale w pewnej chwili już ten ból nam nie będzie przeszkadzał i będziemy czuć rozluźnienie i będziemy mogli schodzić coraz dalej. Druga noga.
Tak samo. Dalej. Jedna noga prosto, druga zgięta, stopą do kolana. I tak samo skłon i trzymamy. Trzymamy sobie, póki czujemy ból, znaczy, że wszystko się rozciąga. Tutaj wszystkie ścięgna podkolanowe, te, które odpowiadają nam tak naprawdę za wysokie kopnięcie. Druga noga tak samo. Dalej, popularny siad płotkarski, na pewno wszyscy z WF-u kojarzą. Wiele osób przy samej tej pozycji siedzenia już tutaj wszystko ich naciąga i boli. Nie muszą tak naprawdę robić skłonu, przez samą tą pozycję się już rozciągają. Tutaj pamiętać, jeżeli mamy nogę zgiętą, tutaj nam nic się nie rozciąga. Kąt prosty w tej nodze i tutaj cała mięsień nam się rozciąga. I tak samo skłony i trzymamy. Podzielić sobie to jakoś po 10 sekund, po ile kto da radę, ale trzymać, nie pompować. Mamy się rozciągać. I druga noga, z drugą nogą będzie to samo. Dalej zrobimy, jak już jesteśmy wstępnie rozciągnięci, jeżeli mamy możliwość, jeżeli trenujemy z kimś, a jeżeli chodzimy gdzieś, nie wiem, na salę, zawsze jest jakiś partner, żeby dojść do jakiegoś poziomu dalszego, żeby pokonać tą granicę bólu, musimy mieć kogoś do pomocy, żeby nas dociągnął bardziej. I zaraz pokażę kilka ćwiczeń z partnerem, które nam dadzą wejść na wyższy poziom. Dobra, teraz pojedziemy troszkę większy hardcore. Jak już mamy jakieś wstępne rozciągnięcie, że już sami dalej no nie damy rady sobie pomóc, tak? No chyba że będziemy próbować w szpagacie jak najniżej schodzić, ale to wiadomo, że niektórzy pewnej granicy bólu nie pokonają, bo te ścięgna jednak za bardzo bolą. Parę ćwiczeń z partnerem, żeby troszkę bardziej się rozciągnąć. Najlepiej, żeby partner był trochę bezwzględny, żeby nie zwracał uwagi na nasze krzyki, to nam pomoże zdecydowanie. Siedzimy w rozkroku, partner stopy na kostkach naszych. Dosuwamy się troszeczkę tak, żeby był jak największy rozkrok. Łapiemy się za ręce, partner kładzie się na plecy i powoli ciągnie nas do dołu. Tak, no i coś takiego, jeżeli tutaj już mamy wytrzymałość taką, że to nas nie boli, partner podsuwa się do nas i rozciąga nam bardziej te nogi. No i to samo, schodzimy w dół i tutaj całe te ścięgna się rozciągają. Możemy zrobić też, że partner staje za nami, naciska nam na plecy, jeżeli nie możemy do kolana dojść i dociska nam plecy po prostu, żebyśmy zeszli niżej. Teraz ćwiczenie jeszcze bardziej zaawansowane. Jak już jesteśmy naprawdę dobrze rozgrzani, jedna noga na bark, Pamiętajcie, że plecy były przy ścianie, zawsze tak. Noga prosta, żeby nie było gdzie uciec. Bierzesz rękoma i dociągasz jak najdalej tą nogę. Do samej ściany. Wyżej, wyżej, wyżej. I partner podchodzi, no na ile damy radę. Wyżej, masz mocno, tutaj masz mocno. Do samej góry. Dalej. No staramy się zrobić tak, żeby stopa dotknęła ściany za nami. Wtedy już jest naprawdę dobrze. Dalej. Dalej. Tak jest. I druga noga. Tylko pamiętajcie, żeby tutaj nie puszczać nogi jakoś mocno, gwałtownie, tylko powoli opuścić, żeby nic tam nie pękło. Druga noga tak samo. Zaczynamy powoli, żeby tylko wytrzymać na tej wysokości, po czym wyżej. Dawaj mocno, mocno. Dalej, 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 dalej. Ok. I trzymamy, ile wytrzymamy. Dzięki. No to są takie główne podstawowe ćwiczenia z partnerem. No dalej co możemy zrobić jeszcze? Schodzimy sobie do szpagatu jak najdalej. No i czymś takim się rozciągamy, czyli kto jak najdalej może, no i po prostu trzymamy sobie. I co jakiś czas coraz niżej i niżej, no aż damy radę zejść do samego dołu. Tak jak mówiłem, tutaj żadnej filozofii w rozciąganiu raczej nie wymyślimy, po prostu systematyka. Rano wstajemy, 15 minut takiej gimnastyki, rozciągania, później przed, po treningu. No i z czasem to przyjdzie. Tutaj nie ma tak, że każdy się rodzi rozciągnięty, no chyba że dziecko tak, jak jesteśmy dopiero co po urodzeniu, to faktycznie te ścięgna są rozciągnięte, ale później wszystko robi się coraz bardziej zastane, no i trzeba to rozciągać, więc życzę owocnej pracy i systematyczności. Dzięki.